I dzień dobry, to jest takie małe ogłoszenie. W związku z tym, że uciekam na tydzień, bo w Krakowie są Światowe Dni Młodzieży. Nie, no to nie jest powód, ale generalnie akurat specjalnie sobie urlop wziąłem też w tym momencie, więc nie byłem w stanie nagrywać w ten weekend, oprócz tego i w przyszły weekend też nie będę, więc filmy dopiero będą, miejmy nadzieję, że 13-14 sierpnia powinno się już coś pokazać. Byłoby dobrze, mam nadzieję, mam nadzieję. W ogóle to, że jest ogłoszenie, normalnie jakoś kanał się poprawia, zaczynam ogłaszać takie rzeczy. Mam nadzieję, że to już będzie regularne i tak dalej. Aczkolwiek pewnie już się przyzwyczailiście do tego, że po prostu robię te tygodniowe przerwy. No, błagam, ten koleś chyba nie wie, że to jest niebezpieczne. Tak, i już mam przygotowaną grę, jaką będę nagrywał. Będzie to RPG. I może być długo, także spoko. W ogóle generalnie mam już zaplanowane chyba wszystko do końca roku, jak się tak zastanowię. Także jestem podekscytowany. Mam nadzieję, że już nie będzie jakichś większych przerw, ale no wiadomo, życie jest różne. Więc czasami nawet się po prostu nie chce. Ale generalnie ja w weekendy nagrywam, jak się można domyślić, albo nie. Także do usłyszenia w połowie sierpnia, mam nadzieję. Będzie fajna gra. Oczywiście średnio stara. Nie taka strasznie stara. A, nie będę mówił, co to jest, to będzie niespodzianka. Generalnie będę miał RPG zawalone do końca roku i inne gry też. Także trzymajcie się, udanych wakacji życzę, bezpiecznych i do usłyszenia. Na razie.